Szanowni Państwo, dobry wieczór. Zaczniemy od cytatu, ponieważ od tego chcielibyśmy zacząć i w taki sposób Państwa przywitać. Woda jest wielkim darem i skarbem. Z niej wyszliśmy i dzięki niej istniejemy. Słowa profesora Zenina wydają się szczególnie oczywiste w kontekście historii Bydgoszczy. To Brda, Wisła i Kanał Bydgoski przez wieki były siłami sprawczymi dla rozwoju miasta. 250. rocznicę budowy Kanału Bydgoskiego warto podkreślić wagę drogi łączącej Wisłę i Odrę. Kanał wraz z Brdą w nierozerwalny sposób tworzyły węzeł wodny, wywierając znaczący wpływ na rolę miasta w regionie, ale również na mieszkańców. Szanowne panie, szanowni panowie, w tym szczególnym dniu chciałabym przywitać Was na kolejnym wydarzeniu jubileuszu 250-lecia budowy Kanału Bydgoskiego, a na scenę zapraszam organizatorów, pana Tomasza Izajasza oraz panią Violettę Kowalską i poproszę o zabranie głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu organizatorów Fundacji Kanał Kultura i Muzeum Kanału Bydgoskiego. Serdecznie Państwa witamy i dziękujemy za przybycie mimo tej kapryśnej aury, którą dzisiaj mamy. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami i że będziemy mogli wspólnie świętować ten wspaniały jubileusz 250-lecia Kanału Bydgoskiego. Życzę wszystkim miłego wieczoru.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że zgromadziliśmy się w takiej ilości na kanale, który zwykle dzieli, dzisiaj łączy różne osiedla, różnych ludzi, którzy przybyli do nas. Szanowni Państwo, troszkę uprzedzę fakty, ponieważ ze względu na warunki atmosferyczne nie będziemy mogli obserwować takiego pokazu jak w zeszłym roku, ale tak czy inaczej postaramy się bardzo, bardzo umilić Państwu czas, a jestem przekonany o tym, że dziewczyny z Pinky Loops, a później prezentacja na kurtynie wodnej, która widzę, że się troszkę rozwiewa, na pewno przyczynią się do spędzenia miłego wieczoru, czego Państwu życzę. No i Szanowni Państwo, zapraszamy na kolejne wydarzenia już za tydzień, przepraszam, już jutro. Później za tydzień, za 2 tygodnie i za 3 tygodnie kolejne nad kanałem Bydgoskim. Zapraszam.
Jutro serdecznie zapraszamy na kolejny koncert, w którym wystąpi gościnnie pan Maciej Miecznikowski. Zapraszam serdecznie.
Pięknie dziękujemy. A ja dodam, że witamy właśnie Państwa w imieniu organizatorów, czyli Muzeum Kanału Bydgoskiego, Fundacji Kanał Kultura i Miasta Bydgoszczy. Wydarzenie realizowane jest z Bydgoskiego Budżetu Obywatelskiego i odbywa się pod honorowym patronatem wojewody kujawsko-pomorskiego pana Michała Sztybla, prezydenta Bydgoszczy pana Rafała Bruskiego i marszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Piotra Całbeckiego. Partnerami wydarzenia są firma Kanpak, Szlak Wody i Rzemiosła TH2O, natomiast patronatami medialnymi jest TVP Bydgoszcz, Radio PIK, portal Metropolia Bydgoska. Drodzy Państwo, dziś Brda i tereny nad nią są wizytówką Bydgoszczy, a Kanał Bydgoski od wielu lat dzięki staraniom społeczników i władz miasta również powoli odzyskuje swój blask. Powitajmy gromkimi brawami zespół Pinky Loops i zapraszam dziewczyny tutaj do nas na scenę. Ja oddaję głos w ręce naszego zespołu.
Bardzo, bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj dla Państwa wystąpić. Nie ukrywam, że jak w czwartek się dowiedziałyśmy, że może impreza zostać odwołana, to naprawdę zrobiło nam się bardzo przykro, także cieszymy się, że chociaż mogłyśmy zagrać. No a lasery w innym terminie chyba też przyjdziemy zobaczyć. Zagramy dzisiaj dla Państwa przede wszystkim nasze kompozycje, ale pojawi się też parę coverów. Będę wszystko zapowiadać i zaczynamy od prologu.
Każdy, kto odwiedzał ten rejon, mógł liczyć na niezapomniane chwile. Śluzy były pełne restauracji, ogrodów, boisk sportowych i scen, na których odbywały się wydarzenia kulturalne. Spacerując wzdłuż kanału, można było przystanąć w jednej z wielu knajp, od wykwintnych restauracji po ogródki z muzyką na żywo. Największe i najbardziej znane lokale znajdowały się przy śluzach starego odcinka kanału, a każda z nich miała swój niepowtarzalny klimat.